Nazywam się Mirosław Skórka i jestem dyrektorem programu Study Tours to Poland Fundacji Liderzy Przemian. Od szesnastu lat dzielimy się doświadczeniami transformacji naszego kraju z przyjaciółmi zza wschodniej granicy. Przez pandemię po raz pierwszy nie mogliśmy zaprosić gości na wizyty studyjne do Polski. Dlatego postanowiliśmy ruszyć w Polskę, by pokazać najlepsze doświadczenia naszych samorządów.
Najbardziej rozwiniętym obszarem zapewnienia bezpieczeństwa w gminie jest obszar dotyczący szeroko pojętego bezpieczeństwa przeciwpożarowego. To bezpieczeństwo przeciwpożarowe w poszczególnych gminach zapewniają jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Przy czym, co charakterystyczne, to jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej są bytami odrębnymi od gmin. Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej działają jako stowarzyszenia, ale polskie prawo pozwala dofinansowywać działalność Ochotniczych Straży Pożarnych i dzięki temu, dzięki temu w poszczególnych gminach te jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej działają bardzo prężnie.
Posiadamy trzy wozy. Trzeba, trzeba tutaj nadmienić, że jest to Jelcz G C B A, czyli samochód ciężki posiadający sześć tysięcy litrów wody. Drugim samochodem jest samochód G B A, czyli samochód średni posiadający dwa i pół tysiąca litry wody i jest to samochód dziesięcioletni. No i najnowszy nabytek Ford Transit.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w garażu Ochotniczej Straży Pożarnej w Gościeradowie. Jak, jak widzimy, mamy trzy pojazdy. Ciężki, czyli beczkowóz z dużą pojemnością wody, średni samochód pożarniczo-gaśniczy i lekki. Najnowszy nabytek sprzed trzech lat, dzięki staraniom się naszych druhów napisali wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i wsparciu z budżetu gminy Gościeradów został zakupiony.
W obecnej chwili posiadamy sześćdziesięciu ośmiu strażaków, ochotników, z czego trzydziestu jeden ma aktualne wszystkie przeszkolenia niezbędne do udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych, jak również oczywiście badania lekarskie.
Nasze akcje to nie tylko pożary, ale również anomalie pogodowe, co w dzisiejszych czasach robi się to coraz częstsze, zdarzenia drogowe, wiadomo, droga krajowa numer siedemdziesiąt cztery, no i przede wszystkim tak pożary lasów, gdzie w naszej gminie jest bardzo duży obszar tych lasów. Na stanowisku kierowania w Komendzie Państwowej Straży Pożarnej w Kraśniku e, przychodzi informacja o zdarzeniu. Dyżurny e, z systemem e, automatycznego wywołania dysponuje naszą jednostkę przycisk, przyciskiem po prostu, gdzie e, u nas w tym momencie jest terminal, który wysyła do strażaków, e, ochotników es em esy o zdarzeniu. Jednocześnie w tym samym czasie zaczyna wyć syrena.
Szanowni Państwo, jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w odróżnieniu od Państwowej Straży Pożarnych no, różnią się przede wszystkim źródłem finansowania, bo O S P przede wszystkim jest na utrzymaniu samorządu lokalnego, czyli gmin, natomiast P S P, no wiadomo, jest to zadanie własne rządu, jest to administracja rządowa.
Samo funkcjonowanie Ochotniczych Straży Pożarnych ja oceniam jako unikatowe w skali i Europy, i nawet świata, bowiem bardzo ważne zadania związane z bezpieczeństwem, ale szeroko pojętym bezpieczeństwem przeciwpożarowym, bezpieczeństwem przeciwpowodziowym, realizowane są przez ochotników.
Skoro jest trzydzieści osób posiadających e, odpowiednie przeszkolenia oraz badania lekarskie, zawsze znajdzie się te pięć, sześć, osiem osób, które mogą udać się na akcję. Każdy strażak, trzydzieści jeden, każdy ma swoją szafkę, swój hełm, swój, e, swoje ubranie.
Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą zapewnienia bezpieczeństwa w tym obszarze porządku i bezpieczeństwa publicznego, to same gminy bezpośrednio mogą realizować te zadania poprzez powoływane przez poszczególne samorządy straże gminne. Straże gminne zajmują się przede wszystkim zapewnieniem porządku i bezpieczeństwa w tym wymiarze lokalnym, porządku i czystości.
Straż Miejska w Grodzisku Mazowieckim powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. To były takie dziwne czasy. Policja miała wtedy problem z zapewnieniem porządku i bezpieczeństwa. I straże miejskie, straże gminne powstawały do tego, żeby samorząd, który jest odpowiedzialny za zapewnienie mieszkańcom bezpieczeństwa i porządku, mógł realizować te zadania. Straż Miejska w dwa tysiące dwudziestym roku, Straż Miejska w Grodzisku Mazowieckim, to, to, to nie są tylko blokady pojazdów źle zaparkowanych, to nie jest tylko obsługa parkometrów w strefie płatnego parkowania. Zajmujemy się przede wszystkim ochroną środowiska, czyli dbamy o to środowisko. Mamy na wyposażeniu drony, mamy dwa takie drony, które badają jakość powietrza. Używamy ich do tego, żeby sprawdzić, no tak po prostu mówiąc, czym nasi mieszkańcy palą w swoich kotłowniach, w swoich piecach. To jest takie zadanie, w którym tak naprawdę staramy się wyręczyć policję, ale i wyręczyć urzędników w zakresie ochrony środowiska. Troszkę tak na wzór jakby policji zajmującej się ochroną środowiska. Sprawdzamy naszych mieszkańców pod kątem tego, co robią z nieczystościami płynnymi, jak pozbywają się śmieci, czy mają podpisane umowy, czy realizują te umowy. Zależy nam na tym, żeby nasza gmina, nasze miasto było czyste. Coraz mniej jest takich przypadków, w których na przykład w wynikach laboratoryjnych stwierdzamy palenie tak zwanymi odpadami. Oczywiście wtedy, kiedy istnieje taka konieczność, musimy stosować te restrykcje w postaci sankcji mandatowych czy kierowania nawet spraw do sądu, ale jest to dla nas ostateczność. Staramy się tłumaczyć naszym mieszkańcom w sytuacjach, w których coś robią źle albo coś realizują niezgodnie z prawem, po to, żeby mieli pełną świadomość swojego postępowania. Skupiamy się także na profilaktyce.
Realizujemy różnego rodzaju pogadanki z młodzieżą w szkołach, w przedszkolach. Mamy miasteczko ruchu drogowego mobilne, mamy różne takie edukacyjne przyrządy, które pomagają nam, tym dzieciom, wytłumaczyć, jak mają się zachować na drodze. Prowadzimy różnego rodzaju akcje promujące noszenie odblasków, przede wszystkim dla dzieci, młodzieży, ale także dla osób dorosłych. To jest niezwykle ważne, żeby w takim okresie nie tylko jesiennym, ale przede wszystkim jesiennym, a zwłaszcza po zmroku, żeby pieszy był widoczny. Zależy nam na tym, żeby mieszkańcy świadomie się zachowywali, żeby sami dbali o to środowisko. Zależy nam również na tym, żeby wiedzieli, że zawsze mogą na nas liczyć, że jesteśmy taką jednostką, która służy pomocą, a nie tylko i wyłącznie kojarzy się z jakąś represją.
Samorządy mogą instalować monitoring, który ma zapewnić bezpieczeństwo przestrzeni publicznych.
Ten monitoring mieści się w budynku Komendy Powiatowej Policji. Tam są moi pracownicy Straży Miejskiej, którzy obsługują go całodobowo przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Mamy ponad dwieście kamer, które obsługujemy w przestrzeni publicznej. To jest dość dużo. Nie liczę tutaj dodatkowych jeszcze kamer obiektów, bo specyficzne obiekty posiadają na przykład takich kamer około sześćdziesięciu w jednym obiekcie. Ale w tej przestrzeni publicznej naprawdę mamy mocno rozbudowany system monitoringu i on na pewno, chociażby na podstawie danych statystycznych policji, przyczynia się do zwiększonego poziomu bezpieczeństwa.
Przede wszystkim upatruję w monitoringu takiej funkcji prewencyjnej. Na tych przestrzeniach, gdzie jest urządzony monitoring gminny czy monitoring miejski, szansa, że wystąpią jakieś zdarzenia, zdarzenia naruszające prawo czy akty wandalizmu, jest o wiele mniejsza.
Na początku powstawania tego monitoringu, jego funkcjonowania, to było około stu pięćdziesięciu do dwustu interwencji takich z, z monitoringu, które ujawnili operatorzy. W tej chwili takich interwencji, takich zdarzeń ujawniają ponad sto. Ponad sto w ciągu miesiąca. Są to różnego rodzaju zdarzenia. Są to zniszczenia mienia, są to jakieś niewłaściwe zachowania, są to kwestie spraw porządkowych, nieprawidłowe parkowanie, Są to jakieś przestępstwa o podłożu narkotykowym, czyli jakieś, jakieś, jakieś wymiany towaru, które udaje się zarejestrować pracownikom monitoringu. Oprócz zarejestrowania w czasie rzeczywistym ci operatorzy przekazują informacje do dyżurnego policji bądź dyżurnego Straży Miejskiej, w zależności od tego, jak, z jaką kategorią zdarzenia mamy do czynienia.
Oczywiście monitoring sam w sobie nie spowoduje wyeliminowania przestępczości, ale z całą pewnością spowoduje, że w tych przestrzeniach publicznych, z których korzystamy, na pewno zostanie ta przestępczość znacznie ograniczona.
Nazywam się aspirant sztabowy Sylwester Puławski. Jestem kierownikiem posterunku policji w Długosiodle, w którym łącznie ze mną pełni służbę dziewięciu policjantów.
Długosiodło jest regionem turystycznym i w lecie mamy tutaj bardzo duży napływ turystów przyjezdnych, wczasowiczów, którzy przyjeżdżają na działki letniskowe. Naszym głównym celem jest zapewnienie poczucia bezpieczeństwa osobom przyjezdnym, ale również mieszkańcom tutaj przebywającym na stałe.
Policjanci z naszego posterunku uczestniczą w komisjach bezpieczeństwa, organizują debaty społeczne, wspólnie z pracownikiem samorządu dokonują lustracji dróg na terenie nasz, nam podległym, organizują i przeprowadzają działania edukacyjne skierowane dla, do dzieci i młodzieży. Policja jest instytucją apolityczną, jednakże zależy nam na dobrej współpracy z samorządem, co skutecznie czynimy.
Władze samorządowe, gminne nie mają bezpośrednich instrumentów wpływania na funkcjonowanie policji, ale mogą wspierać finansowo funkcjonowanie jednostek policji, mogą wspierać zakupy wyposażenia, sprzętu dla policjantów i to się, i to się dzieje.
Władze samorządowe wspierają nas finansowo poprzez dofinansowanie zakupu radiowozów, zakupu sprzętu biurowego, fundują służby ponadnormatywne, dofinansowują remont post- po-, pomieszczeń posterunku, fundują również nagrody roczne dla policjantów.
Na terenie gminy realizujemy również działania profilaktyczne skierowane do dzieci od najmłodszych lat, od przedszkola po szkoły podstawowe, szkoły średnie, rodzicami tych dzieci, jak również z seniorami. Z przedszkolakami najczęściej rozmawiamy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, a także o kontakcie z osobami nieznajomymi. Z dziećmi starszymi, z młodzieżą rozmawiamy o cyberzagrożeniach, jak również o odpowiedzialności za popełnione czyny karalne.
Co dla nas jest ważne, to współpracujemy z samorządem. Ja bym chciał pokazać tę współpracę z samorządem.
Ale za drugim razem będzie lepiej.
Uciekła nam bateria.